Cześć, witajcie. Mamy czwartek, więc lecimy dalej z listem Clippinga do syna, jeżeli zdołasz. Zapraszam. Boże, strasznie mi w brzuchu burczy, ja mam nadzieję, że tego nie słychać, nie? Ale tam się normalnie przewraca, jakby coś ze mnie miało za chwilę wybiec. No, głodny już jestem, śniadania jeszcze nie jadłem. Moi drodzy, na dzisiaj fragment z tego listu. Jeżeli ktoś tu pierwszy raz trafił, to co czwartek czytamy taki fragment z listu Clippinga, jeżeli zdołasz. To są pewne cechy charakteru, które są oczywiście, wydają się czasami nieosiągalne, ale warto gdzieś jako punkt odniesienia je mieć i chociaż tam czasami próbować w tą stronę iść. Na dzisiaj będzie dłuższy fragment, bo jakby nie chcę go ciąć na fragmenty, bo kontekst się wysypie. A brzmi on następująco. Jeżeli ścierpisz wypaczenie prawdy przez ciebie głoszonej, kiedy krętacze czynią z niej zasadzkę, by wydrwić naiwnych, albo akceptujesz ruinę tego, co było treścią twojego życia, kiedy pokornie zaczniesz odbudowę zużytymi już narzędziami. I teraz to może dotyczyć osób, które gdzieś tak trochę bardziej publicznie występują, gdzieś może też u mnie. Czyli jeżeli gdzieś tam o czymś gadasz w sposób publiczny, tak jak ja to robię, albo na przykład gdzieś do mniejszego grona, w rodzinie, w pracy, coś tam powiesz i później zostanie ci to wygarnięte. A, bo to kiedyś powiedziałeś coś takiego. Albo wtedy często jest coś takiego, że ludzie bardzo szufladkują, nie? Czyli na przykład, dobra, wejdźmy na grząski grunt. Załóżmy, masz teraz, jesteśmy przed wyborami, nie? I teraz powiesz coś takiego, nie? Ja na przykład, załóżmy temat 500+. Ja mam trójkę dzieci i no 500+ otrzymuję. Od stycznia będzie 800+. I teraz z jednej strony no dostaniemy 900 więcej na miesiąc. No to wiesz, no fajnie, nie? 900 na miesiąc więcej, ale mi się to nie podoba ani trochę, nie? Bo ja wiem, że to też, wiesz, no takie rozdawnictwo nie zawsze jest dobre. Ja nie mówię, że to jest złe, bo to jest temat bardzo szeroki, ja tego nie chcę pogłębiać. Zostajmy na tym wątku, tylko że mówię, kurde, no fajnie, ale ja bym wolał, żeby była mniejsza inflacja. Oczywiście inflacja nie jest spowodowana tylko 500+, ale na pewno to swoje dokłada do tego. Także ja bym osobiście to wolał nawet ani złotówki od państwa nie otrzymywać, ale chciałbym mieć ceny w sklepach sprzed 10 lat, nie? Kurde, ja sobie poradzę, wiesz. I oczywiście są ludzie, którzy mają większe trudności. Zostawmy temat tego, czy socjal jest dobry, czy niedobry. Skupmy się na tym. Powiem komuś, mi się to nie podoba. Jo, bo ty jesteś zaraz teraz antyrządowy i ty jesteś w ogóle lewak i Dobra, może już nie będę mówił, bo YouTube zaraz przytnie <laughs> zasięgi, jak się rozpędzę. Albo w drugą stronę, nie? Wiesz, powiesz, że coś na przykład opozycja zrobiła dobrze, czy tam albo, że coś rząd zrobił dobrze, o, bo tu jesteś tam pisior i w ogóle, nie? I teraz ważne, żeby mieć na to poprawkę, że czasami ludzie tak mogą wykorzystywać nasze pewne fragmenty wypowiedzi i wciskać nam nasze, wiesz, decyzje, nasze zachowania. Wiesz, ja jestem abstynentem, no bo jestem uzależniony, no nie piję kilkanaście lat, to też mi nieraz ktoś próbował wepchnąć w gardło, że ja jestem w ogóle przeciwny alkoholowi i w ogóle, że jestem głupi, nie? No bo po prostu na to trzeba zasłonę milczenia spuścić. Jeżeli ścierpisz, kiedy ktoś w jakieś fragmenty twoich wypowiedzi, z kontekstu często wyrwane, i jeszcze przeciwko tobie je stawia, albo ludzi w ciula robi, no to to jest słabe, nie? Ja się obawiam, bo się temat sztucznej inteligencji rozwija. W tym sensie, że można bez najmniejszego problemu podrobić czyjś wygląd czyimś głosem, no na przykład takiego mnie stworzyć, który mówi, że ja już się wyzdrowiałem i mogę pić kontrolowane, nie? Wiesz, i takie coś w internecie by się pojawiło. Ja mogę nawet o tym nie wiedzieć na początku, tak? Pewnie ktoś by to podesłał, ej, co ty odpierdzielasz, nie? Więc no czasy ciekawe przed nami na pewno, ale no miejmy to na to poprawkę, że ludzie będą czasami wykorzystywać to, co mówimy, to, co robimy, żeby nam sieknąć, wygarnąć, nie? I to po prostu trzeba zostawić. I tu jest też bardzo fajny temat, ważny. Czasami jest tak, że wszystko, co żeśmy robili, się wysypie, nie? I teraz, jeżeli uważasz, że to, co robiłeś do tej pory, było ważne, było potrzebne, to czasami trzeba po prostu zwyczajnie wstać, obtrzepać kurz i zaczynać od nowa. I czasami zaczynać od nowa to jest całkiem fajne, bo można pewnych wielu rzeczy, pewnych błędów, pewnych przekonań uniknąć, nie? Wiesz, mi to się też czasami w ogóle marzy, ten YouTube cały zostawić i zacząć od nowa po prostu na blogu z takim jeszcze większym cyfrowym minimalizmem czy coś, ale myślę, że chyba na razie sobie ten pomysł odpuszczę. Może kiedyś jak zajmę się samymi warsztatami albo jakimiś kursami, to może wtedy na to przyjdzie czas. Na razie nie. Ale kto wie, może będę zaczynał od nowa. Po to, żeby się odświeżyć, po to, żeby z nowym podejściem jakby ruszyć dalej. I to bywa odświeżające. I czasami w życiu nas naprawdę ogromne trudności spotykają, że nas zetnie po prostu wszystko, co żeśmy budowali bardzo długo, się rozpieprzy, nie? A czasami może warto po prostu wziąć to na klatę i zwyczajnie zacząć inaczej, po prostu małymi krokami. W końcu się dojdzie do mety. Takie przemyślenie na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, Jak wy to widzicie. I w ogóle dajcie mi to znać w komentarzach, czy wolicie czytać, czy wolicie słuchać. Bo ja w ogóle nie wiem, pewnie część z was wie na pewno. Ja zaczynałem Bez Zniewolenia na blogu, jako blog. Jestem was ciekaw, dajcie znać tak ogólnie. Przy okazji innych waszych komentarzy, które czytam. Nie czytam ich codziennie, ale generalnie tam co kilka dni czytam te komentarze wszystkie. To dajcie znać proszę w komentarzach, jak to jest. Czy wolicie słuchać, czy wolicie czytać? Ja wiem, że słuchanie jest jakby praktyczniejsze, przyjemniejsze, ale czy bardziej wartościowe? Tu mam mieszane uczucia <laughs> co do tego. Dobrego dzionka i do zobaczenia jutro. Cześć.